Good morning, everybody. Ja jeszcze tylko wrócę do domu, oddam mojemu synowi Pokemony. <laughs> Bo zostawił w samochodzie, a później będzie szukał. Także ten. Delivery! <laughs> Trzymaj. Zostawiłeś Pokemona. Pa! Pa. <laughs> Thank you, delivery boy. Czy wy zauważyliście, że jest więcej u was tam, ktokolwiek mnie ogląda z Anglii, więcej domów na sprzedaż? Czy tylko po prostu z jakiegoś tabliczek się pojawiło, ale na to zwra- nie zwracałem uwagi wcześniej. O, leci Rafał. Wow. Tak. Wypakuję mandarynki. Tutaj w okolicy dawno nie było domu na sprzedaż. Znaczy był obok mnie. Co ja gadam. Tutaj z tej strony nie było. I tam tabliczka stoi właśnie. Ciekawe, ile ten dom kosztuje. Z pół miliona pewnie. Tyle te domy tu kosztują w tej okolicy, powiem wam szczerze. Także <laughs> moim zdaniem domy powinny być za darmo. Powinni, powinniśmy wydawać pieniądze na inne rzeczy, a nie na płacenie za dom. <laughs> Energia, internet, woda. <laughs> No kurde, człowiek, człowiek cały miesiąc pracuje. Ja wiem, że każdy to ma, nie? Ale ogólnie to jest nadzwyczajne, nie? Cały miesiąc pracujesz, żeby zapłacić rachunki, nie? No, miesiąc mija i nagle już jest pierwszy, nie? I nagle już jest pierwszy, gdzie trzeba zapłacić za <laughs> dom, zapłacić za to, za tamto. Ja, to jest jakiś horror. Wydaje ci się, że masz pieniądze i nagle przychodzi ten pierwszy jutro. <laughs> I już wtedy wiesz, że to tylko była fikcja, <laughs> że masz pieniądze. No masakra, nie? Co tam się dzieje? Jakaś dobudówka chyba, chłopacy coś robią. Nie wiem, czy to nie jest dobudówka, którą ja kiedyś wyceniałem. Ale ta pani nie miała czasu, bo chciała w tamtym roku to zrobić jakoś po wakacjach. Być może mi się tylko wydaje. Ale widzę trzech budowlańców jakiś tam z tyłu.
Także, no co, robota, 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 słuchajcie. Dzisiaj nie mam jednego chłopaka, bo go bark boli. Naciągnął się wczoraj podczas wbijania tych, e, tych blach, które tam podtrzymują te drewno. Tych gwoździ się trochę nabił, no nie powiem. Tą rękę musiał trochę do góry cały czas trzymać i gdzieś i na pewno się naciągnął, wiecie, to nie jest takie ćwiczenie, które wykonuje się regularnie codziennie. Więc z automatu mógł się naciągnąć. No kurde, szkoda, bo teraz go będzie bolało. Dzisiaj stwierdził, że zostaje w domu na razie, bo po prostu go na, nakurza. Więc mam nadzieję, że wróci jutro, bo jutro jest piątek i jest ten, i jest śniadanie piątkowe, także Rafał, nie nawal. <laughs> Poza tym e, uprosiłem elektryka wczoraj, żeby już przyjechał dzisiaj i zaczął robić elektrykę. No bo może, może robić gniazdka, może robić światła, może robić dużo rzeczy. E, samo przepięcie może zostawić na, na później, ale ogólnie instalację może już nam zrobić w tej dobudówce i najprawdopodobniej dzisiaj ją by zrobił. Więc wtedy moglibyśmy na spokojnie myśleć o zakrywaniu płytami. I zostanie mi tylko hydraulik, żeby go uprosić. Panie Stanisławie, proszę cię bardzo, przyjedź do nas. <laughs> Stachu mnie ostatnio zapraszał do siebie, także będę musiał znaleźć czas. Tylko kurde, nie mam czasu, bo teraz ostatnie weekendy też bardzo zajęty jestem. Ja pierdzielę, ja, ja wiem, ja już to mówiłem, ale ja chcę po prostu ten projekt skończyć na minusie. Ja już się z tym pogodziłem, że jestem w dupie finansowo, ale chcę go skończyć i, i iść normalnie z następnymi projektami, nie? Bo, bo wpierdzieliłem się z tym projektem, powiem wam szczerze. I to tak ostro się wpierdziłem, po same uszy, nie? <laughs> To jest tragedia. Normalnie będę musiał dopłacać z domu pieniądze, żeby człowiekowi zrobić projekt, nie? Przez moje błędy e, wyliczeniowe. Przez to, że potrafię zrobić robotę za darmo, nie? Albo za takie pieniądze, które nie pokrywają w ogóle robocizny. Jestem kretynem, no po prostu kretynem. <sighs> To jest niewiarygodne, nie? Już tyle lat praktyki, ale no nie wiem, ja nie umiałem tego wyczuć, tego rynku teraz, co tu się dzieje, to, to jest masakra, nie? Co tu, co tu, co tu się stało od tamtego roku, nie? Te zmiany cenowe, te, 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 ta pogoda, to wszystko ja po prostu gdzieś źle zadziałało wspólnie. Więc mi zależy głównie tylko na skończeniu tego projektu, bo ciągnie się za mną wszystko, nie? Te opóźnienia, poprawki, które są, wiecie, no też nie jesteśmy profesjonalistami we wszystkich dziedzinach, więc z automatu gdzieś tam mamy opóźnienia, musimy cofnąć się krok, żeby dokończyć, żeby zrobić coś dobrze, bo ja nie lubię popeliny ostatecznie, ja muszę się z, ty, z tym pogodzić, że Yy, musimy częściowo czasami niektóre rzeczy poprawić od razu yy, w trakcie robienia, no bo widzę to następnego dnia, że no nie poszło tak jak trzeba. Także mamy tam jakieś swoje błędy i, i tyle. Także ten projekt jest w dupie. <laughs> Jest totalnie w dupie. Do tego czekam na lepszą pogodę, bo muszę wrócić tam na tamten projekt, który gdzieś tam ma też swoją jakąś małą wadę między sąsiadem a, a, tym, a tym domem, który robiliśmy, bo tam, tam bu- była taka plama jakby, nie wiem po czym, kurde, powi- gdzieś musi być jakieś pęknięcie w ścianie, bo dach jest szczelny, wszystko jest ok. Ale to też trzeba upewnić się, czy na pewno nie ma jakiejś dziurki, czy gdzie tam jest, bo yy, byliśmy tam ile, dwa tygodnie temu, później przyszedł przymrozek, no i nic tak naprawdę nie mogliśmy zrobić. A też gdzieś to mi wisi, żeby to yy, upewnić się na sto procent, że jest ok, bo tam po, byłem z kolegą, poprawialiśmy, yy, sprawdzaliśmy, co tam może być nie tak. I te okno, które tam lekko zaciekło, nie wiem, czy to przez wentylację, czy coś, ale to kurde, trzeba mieć pogodę, żeby to sprawdzić właśnie. I to jest, wiecie, to też jest czas. A ja nie mogę nagle się rozerwać, gdzie tu mam już taki bałagan, nagle jechać tam i coś zrobić. No dom wariatów, słuchajcie, dom wariatów. Także ten początek roku naprawdę jest dla mnie fizy- psychicznie wyczerpujący. Ale mam nadzieję, że tak to tylko będzie tutaj <laughs> teraz, a nie cały rok. Więc lecimy na robotę. Zobaczymy się zaraz z resztą panów i mam nadzieję, że uchwycę pana właściciela. Niech mi odpowie na kilka pytań związanych z elektryką, bo mam tam pytanie odnośnie świateł. On nawet nie wie, że światła zewnętrzne mógł dodać do tego projektu, ale chyba mu to dodamy, nawet nie będziemy go pytać, tylko po prostu niech dostarczy jakieś światełka. Także, no bo jak, budynek bez świateł zewnętrznych to tak słabo ogólnie będzie wyglądał, nie? Taki pusty będzie, taki, taki beton. <laughs> E, opowiadałbym trochę więcej o tym projekcie wam, ale to opowiem wam w ciągu dnia, ponieważ tam ten, no ogólnie ludzie nie mają wyobraźni. Nie chodzi o klienta, chodzi o tą osobę, która to rysowała. No nie ma wyobraźni i ten budynek no mógłby być inaczej trochę zaprojektowany, jeżeli chodzi o izolację dachu, bo no, no mógłby, ale to trzeba było robić w początkowej fazie, a nie teraz zmieniać się w trakcie projektu i no i kto za to miałby zapłacić, słuchajcie. To jest właśnie ta cała zagadka, że nawet ja jestem ogólnie taką osobą, którą zauważyliście na pewno, że ja ciągle dokładam z, od siebie, poprawiam niektóre rzeczy w projekcie od siebie za swoje. Tutaj <laughs> już przesadziłem.
Tutaj przesadziłem i jeszcze można by było kilka rzeczy udoskonalić, ale ja po prostu, yy, choć chciałbym to zrobić, to wiem, że nie, nie stać mnie na to po prostu już zwyczajnie, a klient nie będzie chciał tego zrobić. Chyba. Jak dzisiaj zapytam, ale ogólnie ten budynek to wyjdzie bardzo wysoki, to jakaś parodia będzie normalnie. Przez te, nie wiem, nie podoba mi się do końca to, to jak on to nakreślił, bo ten plastik, który dookoła będzie tam dolepiony, jest dosyć spory. Będę musiał, wiecie co, żeby skrócić wizualnie ten plastik, to ja już mam jakiś tam plan, nie? Po prostu tą rezynę, którą będę robił i ten, ten taki okap na, na, na tym plastiku, to ja już sobie to tak zrobię, żeby to, tą wizualnie ten plastik skrócić, jeżeli chodzi o wysokość. I, i mam taki właśnie plan gdzieś, nie? Więc mm, nie będzie tak źle. Ale gdybym zostawił to tak oryginalnie, jak miałoby być, to ja pierdziu, nie? <laughs> Poradzę sobie tam. Ja sobie z tym poradzę, tylko, tylko ogólnie wiem, że można to by było, kurde, inaczej trochę narysować. Inaczej tą izolację włożyć. Ten dach nie musiałby być taki, nie? Ale no, ale co zrobić? Next, następny projekt będę, będę zwracał może mu uwagę, bo on też może potrzebuje wymiany zdań, może od czasu do czasu tak naprawdę powinien spotkać się z takim budowlańcem jak ja i sobie tam pogadać przed zatwierdzeniem projektu, czy, czy idziemy, czy idzie to w dobrą stronę, bo wiecie, on ma tam wyobraźnię jakąś tego rysunku, a ja mam wyobraźnię techniczną, taką wizualizację już gotowego produktu. Więc może to jest rozwiązanie na przyszłość, że nie ma co się skupiać już na tym projekcie, jak bardzo, e, e, wiecie, ile, ile tu można było poprawić, tylko jak poprawić następne projekty, prawda? I to jest chyba naj, najważniejsze w tym momencie. Jak tu sobie pomóc nawzajem, bo współpracujemy już jakiegoś czasu i denerwować się na siebie też nie ma sensu, więc może to jest najlepsza opcja. Po prostu usiąść, pogadać, niech mi pokaże kilka projektów, ja sobie je na nie popatrzę i powiem, co myślę o nich. Tak wiecie, bez, bez urazy. A on albo to zaakceptuje, albo, albo nie, albo, albo powie dlaczego na przykład nie można, albo można. To jest chyba najlepsze rozwiązanie. Także ja sobie do niego dzisiaj cyknę <laughs> i zaproponuję mu spotkanie biznesowe. Co wy na to? Zobaczymy, co powie. Let's go. Lecimy do boysów. Cześć. Dobra, doleciałem, słuchajcie. Zobaczmy, co tam u robaczków, jak tam skończyli dzień wczoraj, bo ja już nie zdążyłem tutaj dojechać. Good morning. I dostałem prezenty, słuchajcie, od Arka. Trójkąty do samochodu. Trzy. Dla mnie, do malucha i dla chłopaków do malucha. Przyjechał piach, także musimy odjechać vanem i niech nam zostawi piach i niech jedzie z powrotem. <laughs> All right, thank you very much. Do I need to sign anything? No, that's it, thank you. Tu, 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 tu. Słuchajcie, mamy dach, mamy ściany, elektryk za chwilę będzie, będzie ogarniał światełka. E, już e, wiemy co, gdzie i... Chyba sobie takie zdjęcie cyknę. <laughs> Jestem na dachu, słuchajcie. Uuu, Jezus Maria, jestem na wysokości skafoldu. No właśnie, izolacja już wjeżdża. Działa. Dobra, elektryka ustalona, wiedzą co mają robić, ja znikam do gościa, do bloku. Także słuchajcie, jeszcze zanim odjadę, to Adrianowi pokazałem, jak ma zrobić te skosy. Z jednej strony całość joista, z drugiej strony cztery centymetry ma zostać, ponieważ joist ma trzy metry, dwa centymetry na metrze, tak mniej więcej robimy taki spadek, czyli z automatu z dziesięciu centymetrów zostaje cztery na końcu. To jest ta kreska, którą tu widzicie. Zaraz przytnę i będziemy mieli pierwszy trójkąt. Let's go. Jedyny urok to jest taki, że trzeba trzy razy tą <clears throat> prowadnicę przesunąć, ale przynajmniej masz większą kontrolę nad tym, co, co robisz. Sprawdzasz jeszcze raz tarczą, czy leży. I pierwszy trójkąt mamy gotowy, nie? Więc patrz, ten będzie na zaczęcie dachu, a ten będzie na kontynuację dachu. I my sobie go skrócimy oczywiście, ale skrócimy sobie w tym momencie, kiedy tam nam pasuje, nie? Mhm. Czyli o, o, idealnie się skosy pokrywają. Pięknie jest. I mamy całą linię dachu pod tym samym skosem, nie? Cudownie. Powiedz, że jestem mądry.
W miarę.
<laughs> W miarę. Także pierwszy trójkąt masz. Taki przykładowy, będziesz zawsze mógł sobie popatrzeć. Teraz czy przecięliśmy ją do końca? Elegancko. Eee, I mamy drugi trójkąt.
Okej, okej. Jeszcze zanim chyba pojadę do dziadka, to muszę podjechać do G S Windows. Zapytać się o wycenę okien. I coś tam jeszcze było. Rozbawił mnie ten elektryk. A propos... Czekaj. A propos... Ktoś tutaj skomentował. <laughs> Tu chodziło... Czekaj. A propos wiatraka. pięć amperów, tysiąc pięćset wiatrak łazienkowy może nabierać maksa. Może pobierać maks trzydzieści. Gość montuje kabel dwa i pół i dwadzieścia amperów. To ja się pytam, co to za wiatrak, który potrzebuje. A, bo to nie chodzi o wiatrak, słuchajcie, to on e, powiedział wiatrak, ale tam jest heater. Jest grzałka. O to chodzi. Że grzałka. To nie chodziło o heater, e, fu, o wiatrak, tylko chodziło o heater. Tam jest po prostu łazienkowa grzałka. On to nazwał w ten sposób, nie? Także jeżeli oglądasz, mój kolego Need Electric Limited, <laughs> to właśnie chodziło o to, że był za mały kabel do, do grzałki. Nie do wiatraka. Tyle w temacie. Miłego dnia. Zanim odjadę, to sprawdzę, ile ja mam... O, jaki gwóźdź! Taka niespodzianka na parkingu. Hmm. Zanim e, odjadę dalej, to kupię tutaj tą grzałkę, o której właśnie e, była mowa, bo ona tam w ogóle szwankowała. Przy okazji e, wymienimy jej, wymienimy jemu. A ja sprawdzę, ile mam e, końcówek e, i łączek do, do miedzi i w ogóle czy mam miedź. Trochę tu bałagan się zrobił. Poprze-, poprzewracało mi się tutaj wszystko. <laughs> I dopiero pojadę do gościa, nie? Bo po co mi kursować tą i z powrotem? Będę mógł mu tą grzałkę podłączyć. Także sprawdźmy, co ja tu mam. Let's go. Dobra, wszystko mamy. E, oprócz tego heatera nie mam, kurde, bo nie ma go w stoku. Muszę go zamówić. Ale mi się wydaje, że w Tool Station mają. Dzisiaj nie musi być wymieniony, słuchajcie, bo i tak ja tam będę jutro. Inżyniera jeszcze nie ma e, z Councilu. Jest godzina jedenasta. To o której on będzie? Przecież ja nie mogę tam cały czas czekać na niego, nie? Zobaczymy. Słuchajcie. A, to był zawór. Dobra. Jestem tu na miejscu u tego pana. I, i co? Skrzynka jest zrobiona, bo tego chyba nie pokazałem na koniec. Cały ten bałagan, który tu wisiał, został schowany w, w części, gdzie kiedyś była skrzynka. Więc tą płytę, ta płyta jest tylko taka temporary. Temporary. Ta płyta jest po to tylko, żeby zasłonić połączenia wszystkie, które trzeba było tutaj schować, ponieważ wszystkie stare kable były za krótkie, więc trzeba było je przedłużyć do nowej skrzynki. Jest nowa skrzynka założona. Job done. Jeżeli chodzi o, to, o ten element, to mamy to załatwione. Jeżeli chodzi o zbiornik na wodę, który tu był, już go nie ma, to już wiecie, bo pojechał. Teraz przygotowuję połączenia Pod ten heater. Tak to wygląda, słuchajcie. Także założyłem już mocowania tutaj do rurek. Trzeba będzie zrobić jeszcze tylko tutaj dziurę na kabel. Wszystko mam przygotowane. Najpierw go powieszę w odpowiednim miejscu i będę dostawiał rurki. Plan doskonały. Zobaczymy, czy się uda. Aha. But you know what I find with Toolstation or Screwfix quite often right now, they they actually show they they can supply the item, or they should have this uh, on the in the stock, and there is like next day delivery, two days delivery, five days delivery.
Yeah. Yeah.
So that I just think like the whole idea to go there and pick it up doesn't work anymore.
Yeah. No.
Toolstation, Screwfix, they just they exist, but they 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 not delivering the way they should.
Yeah. Yeah.
So if you can wait two days, why not to order online from anywhere else?
Yeah. That's right, yeah.
It will save you trip to the shop and you know be disappointed.
Yeah.
So so and even the system sometimes show like they actually hold this uh, item that many.
Yeah.
You go into the counter and he's saying no, the system is wrong.
Yeah.
<laughs> So you can't physically check, yes.
So who's stolen them?
I don't know.
Well, that's normally, that's what I asked last time. I said, who's stolen them?
Like,
And they looked at me. I said, well, if you sold them, the computer takes it off automatically.
I just it's lack of
So the only way that they, the computer...
if there is a human who think he will just take the item, sell it and put the numbers, or the system should actually deduct.
Yeah. Yeah. Well, because at the moment you put it into pay, it, um, it should take it off. But should.
Yeah, I know, but should. <laughs> That's the thing. Everything should. I'm, I'm... Zobaczcie, co się dzieje. Jeszcze raz muszę zejść, bo nie wziąłem, wiecie, tego e, siuwaksu do czyszczenia rurek. Właściciel drzwi znowu wybył, ja go nie słyszałem, nie wiem, gdzie on poszedł, może do sąsiadki. Zamykam drzwi, zjeżdżam na dół i zaraz wracam. Fajnie się tu robi, ale jest siódme piętro, słuchajcie. Coś zapomnę, bo nie chcę tego wszystkiego znosić tutaj do tego małego flatu. Trzeba zjechać na dół z siódmego, wjechać. Zadzwonił do mnie klient, byłem w samochodzie. Położyłem telefon na tym, na, za kierownicą, wziąłem kombinerki, wziąłem izolację, wjechałem do góry. Gdzie jest mój telefon? Telefon został w samochodzie. <laughs> Ile razy ja już byłem na dole dzisiaj, to jest jakieś niemożliwe. Nie mam czasu czekać za tą windą, słuchajcie. Zostało mi lutowanie, miałem rozebrać prysznic, ja go będę rozbierał jutro, zaraz zobaczycie. W sobotę będę pracował. Normalnie, co ja się nachodzę? Jak to mówią, kto nie ma w głowie, ten ma w nogach.
Hello everybody. I talk to the ghost. <laughs> Uh, it's not a lot of light, but I can at least try to show something. Ok, so mamy tutaj heater, słuchajcie, będzie ciężko się mi zmieścić. Zakapowany zawór, oczywiście rurki się wszystkie pocą, będzie trzeba poszukać otuliny, bo brakuje tu kawałka i tu kawałka. Poza tym tutaj wrzuciłem łączkę, doprowadziłem zimną wodę, spuściłem ciepłą wodę w dół. Tu jeszcze trochę bałagan muszę posprzątać, ale ciepła woda jest ustawiona na czterdzieści stopni. Wszystko działa, nie cieknie. Powiem wam, że nawet poprawiło się ciśnienie wody, słuchajcie, jeżeli chodzi o ciepłą wodę. Brawo ja. Także lecę szybko do chłopaków, zobaczę, co tam u nich słychać. Prawie uciekłem już spod tej windy, bo czekam, czekam, kurde, już się śpieszę, chcę tam jechać. Mam jeszcze wycenę. Tu, kurde, mi te łączki pasowały, wszystko ok, podłączyłem, nie działa. Okazało się, że w tym całym boksie jest taki biały guzik i tam jest napisane jak byk. Przed włączeniem odkręć kran przez pięć minut, naciśnij ten guzik i dopiero włącz zasilanie. <laughs> Ale też to ogarnąłem. Ja tego nie robię codziennie, wiesz, jest, ja praktykuję na ludziach, że tak powiem. <laughs> Uczę się za każdym razem nowej rzeczy. Mam nadzieję, że będzie działał. Do jutra się dowiemy. Let's go. Spieszyłem się bardzo do was. Nie zdążyłem założyć bluzy, zabiją mnie za to. Cho- cholero jedna, co żeś tu zrobiła? <laughs> Nie patrzcie na to, bo jest tak bardzo źle.
Nie chodź po tym, bo ty chodzisz, to to one nie są przykręcone tutaj.
Nie chodzę. Tylko... I don't, I don't, I know. I speak English, I know.
Bo tak. Bo tak, tu będziemy obcinali te, tak?
I jedyna y, rzecz, którą mogliśmy zrobić, to jest y, to położyć do góry nogami, nie? Ale to nie gra chyba roli, co? Jak myślisz?
Nie, no chyba nie.
<laughs> To się okaże.
Tylko tutaj się zaczyna problem, bo coś źle wymierzyłeś.
Nie, właśnie, wszystko dobrze wymierzyłem, tak.
To ja nie rozumiem, jak chcesz teraz to.
Dołożyć. Chodziło o to, żeby właśnie zrobić takie skosy. Jak widzicie, tu dokładki są. dziesięć centymetrów zaczyna się ten skos z tamtej strony. Jest pięknie! Tylko dokręcę grzejnik, bo tutaj hydraulicy zrobili bałagan i cieknie. Dobra, ciekawy jestem, czy bateria wytrzyma. Dostałem adres? Dostałem adres. Ja mam, kurde, ja mam tych wycen jak cholera. Tutaj wszystko jest cacy, tam delikatna.
Dobra, słuchajcie, bateryjka wymieniona na trzecią, zimno jest, to one po prostu tak wyłączają się. Tam podłączyłem heater, widzieliście, ale i tak go jeszcze sprawdzę, bo takie mam wątpliwości, czy tam na pewno jest tak, jak powinno być. Możliwe, że zamienię tą łączkę do samego tego aparatu nie na skręcaną, taką jak ja założyłem, czyli przez rurkę i oliwkę, tylko na, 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 na nakrętkę z uszczelką. Bo tak nie do końca mam wiarę w to, że to będzie trzymało tak jak trzeba, bo jak nie daj Boże, tam ktoś ruszy, może powstać jakiś luz. Takie miałem wrażenie, że to nie jest to, co powinno być. Więc poprawię po sobie jutro jeszcze ewentualnie, jeżeli będę miał z tym dalej problem. I tutaj Adrian przyciął wszystkie joisty, tak jak widzieliście. Poustawiał je, tam delikatnie muszę je skorygować, żeby były tak jak ja chcę. Tam taki malutki jakiś błąd gdzieś tam jest, ale to nie jest problem. Także jutro dostanie ode mnie tylko informację z rana i sobie to poprawi. Ja zabiorę Rafała, bo dzisiaj go nie było, trochę się źle czuł. Pojedziemy rozebrać tam prysznic, może zamontujemy od razu prysznic i tak dalej, i tak dalej. Będzie szybciej nam we dwójkę to ogarnąć, bo tak to ja biegam w tą i z powrotem jak wariat. I zamiast zrobić robotę, to kurde muszę zejść na dół, wjechać do góry. Ja pierdzielę, jakiś urok po prostu. Odzwyczaiłem się od tego, powiem wam szczerze, nie? Więc to będzie ogarnięte. Tutaj no jeszcze trochę tych ścian zostało. Na pewno ich jutro nie skończymy. To nie ma szans. Nie ma szans, żeby to jutro było skończone, więc e, trzeba zrobić jak najwięcej w następnym tygodniu w środku już. Jeżeli przykryjemy ten dach, e, zrobimy chociaż część płytami O S B, to tam wrzucić izolację i następne płytę, to już jest łatwa praca, ale trzeba będzie go jeszcze, wiecie, e, uzbroić całego, nie? Czyli będzie trzeba zrobić tą e, te plastiki dookoła, trzeba będzie zrobić rezynę, no to jeszcze kurde będzie tego sporo, nie? Zamknąłbym ten dach jak najszybciej się da, ale nie mogę. Elektryk zrobił praktycznie pierwszy fix. Hydraulik, no zostaje mu tylko grzejnik i woda. No, powiem wam, jesteśmy coraz bliżej, ale każdy dzień to jest na wagę złota, powiem wam szczerze. Także zobaczymy się jutro. Ja wam życzę miłego piątku. Dzięki za suby, lajki i komenty, a szczególnie za suby, bo suby mnie pchają do tego, abym dalej tworzył ten kanał. I to jest bardzo ważne dla mnie. <laughs> Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia. Miłego dnia. Cześć. Zobaczcie, co się dzieje. Koleś jest pijany albo naćpany. Zobaczcie, jak on jedzie. Ciężko go wyprzedzić, bo po prostu on ledwo co jedzie, słuchajcie. <laughs> Nie wiem, czy go zatrzymać, czy jak. Ale jest <laughs> niebezpieczny trochę, nie?